Spokojna, że po roku 2019 polski prąd zdrożeje dla odbiorców.
Nie zdrożeje, pani premier. Jestem spokojna, że
Ja jestem spokojna, że nie, polski prąd nie zdrożeje dla odbiorców.
A Ty lajkujesz, subskrybujesz oraz zostawiasz komentarz. Zaczynamy. Katastrofa, polski prąd nie zdrożeje dla odbiorców końcowych od 2000 roku. No i co? No i mamy swoje. Jak widzicie, konsekwencje wyborów naszych polityków nie ponosimy od razu, ponosimy dopiero po latach, ale wszystko się sprawdziło. Pani Ewa powiedziała całą prawdę, tak? I mamy ceny energii elektrycznej wyższe stanowczo niż jeszcze wtedy nam wszystkim wmawiano. Zapraszam dzisiaj, Dreamuś Was zabiera na firmę, w której pracuję. Zobaczycie, na jaki sposób ogrzewania zmieniamy. W przyszłości Wam też będę mógł pokazywać instalację fotowoltaiczną 50 kWp, więc naprawdę tej energii w lato produkujemy bardzo dużo i mam nadzieję, że regularnie będę Wam już w tym roku ją pokazywał, produkcję, uzyski z takiej instalacji, więc zapraszam, zobaczcie, co się zmienia u mnie w pracy. I jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt, mam nadzieję, że prezenty były udane. Cześć pompomaniacy! Pokażę Wam najnowszą zabawkę u mnie na firmie. Właśnie jest przez firmę zewnętrzną instalowana GRI 3,5 kW. Lomo, stara wersja, już nie produkowana, ale jeszcze mieli jakiegoś tam leżaka magazynowego. No i jest to jedno z czterech urządzeń, które będzie tutaj montowane. Ten będzie osobnym splitem, a trzy następne będą na multisplicie zamontowane, ale to Wam pokażę w dalszej części, bo przechodzimy na ogrzewanie w firmie energią elektryczną w 100%, więc zaczyna się robić coraz bardziej ciekawie. No i tutaj nie chcę Wam też za dużo pokazywać, ale no powierzchnia do ogrzewania będzie potężna. Sama wysokość pomieszczenia to jest 4 ponad metry, 4,5. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało w takim działaniu firmowym, tak nie tylko w domu, u kogoś, u mnie, ale też na firmie w takich warunkach i zapylenia, no i nieocieplonego na razie jeszcze budynku, co też widzicie, bo na przykład taki grzyb nam tutaj wyszedł, na klima osusza powietrze, a więc powinno to też zatrzymać taką sytuację, która tutaj występuje. Jednostka zewnętrzna na wysokości dobrych 3,5 metra. Tego nigdy nie rozumiem, dlaczego wszyscy fachowcy muszą się upierać na montaż na takiej wysokości. Czy mam na to swoją wersję, ale nie będę się wypowiadał publicznie, bo wiem, że ludzie z tego żyją i muszą zarabiać. A więc tak to będzie. Na tej ścianie będzie tutaj zamontowana, druga będzie zamontowana no ponad 100 metrów w tamtą stronę, na drugim końcu budynku.
No i jak na razie czekam, aż to zamontują. Dzisiaj tego jeszcze nie uruchomimy, bo nie ma podciągniętego zasilania.
W pojedynczym splicie odprowadzenie skroplin wykonane do rury spustowej, a więc pod tym względem fajnie, że nie będzie nam się tutaj ta woda zbierać. No i co, teraz tylko czekać na podłączenie przez elektryka. No i zaczynamy ogrzewać w ekonomiczny sposób w porównaniu z tym, co działo się tutaj prędzej ze zużyciami prądu przez 9 kW nagrzewnicę.
W skrócie, między innymi takie urządzenia, które były dotychczas używane do ogrzewania, będą zastąpione przez klimatyzację, którą mieliście okazję przed chwilą zobaczyć, a więc zobaczcie, jaka będzie różnica w zużyciu energii, tak? Urządzenie 9 kW, a to nie jest jedyne takie urządzenie tutaj u mnie, będzie zastąpione właśnie przez jednostki klimatyzacji, a więc oszczędności będą naprawdę bardzo znaczące, w szczególności przy tym, że jednak ta kilowatogodzina dla firmy jest duża. Ja się nigdy też tym jakoś tam za bardzo Wam też nie opowiadałem o tym wszystkim, no ale jednak w firmie te koszty ogrzewania są dużo większe, ale jednak ja uważam, że przejście na tą energię elektryczną jest najbardziej korzystne dla profilu firmy tutaj, w której ja pracuję.
Tutaj największa jednostka 5 kW, ona ogrzewa, tak jak Wam prędzej wspominałem, magazyn ponad 110 m2 i tutaj na razie zostawione na 21.
Tak.
O, właśnie defrost się zaczął, jak widzicie, bo migło słoneczko i przymkły się żaluzje. On tutaj ogrzewa ten magazyn, na razie jest na 21, bo dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy go uruchomiliśmy, ale docelowo tutaj będzie tylko 16 stopni. Ja tak naprawdę w tym magazynie potrzebuję 12, no ale nie będę aż tak bardzo nisko tutaj schodził z temperaturą, tak? A więc tutaj muszę utrzymać sobie 16 stopni, czyli u Dreamusia na firmie pojawiły się 4 jednostki i dla tych, którzy twierdzą, że to będzie drogi sposób ogrzewania, no to powiem tak, używaliśmy nagrzewnic 9 kW, żeby to pomieszczenie tutaj ogrzewać, więc dla nas to jest tak potężna oszczędność. Po pierwsze cicho, bezobsługowo, nie trzeba się martwić, czy ktoś włączył tą nagrzewnicę na noc, czy jej nie włączył. Nie patrzcie na to, jak wyglądają ściany, bo budynek jest w trakcie generalnego remontu w tym momencie, tak, a więc to wszystko będzie ładniejsze.
No a tutaj macie jednostkę zewnętrzną, ta, która będzie obsługiwała 3 splity. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda tabliczka znamieniowa, jakie jest mocy. No, jednostka jest powieszona tutaj na normalnej wysokości w okolicy 2 metrów, a więc jest do niej jeszcze normalny, fajny dostęp. Ja uważam, że nie powinno się montować po pierwsze na ścianach, jeżeli nie ma takiej potrzeby, najlepiej na ziemi. Będę to powtarzał i w miarę nisko, bo to też ułatwia potem docelowo późniejszy serwis czy jakieś tam naprawy, jeżeli takowe wystąpią oczywiście. O i tutaj macie Pobór, wydajność grzewczą 6,5 kW, czyli pół kilowata mniej niż u mnie, a widzicie, będzie obsługiwało aż 3 jednostki, czyli to jest powiedzmy jakaś tam przewaga multisplita, jeżeli oczywiście takowego potrzebujecie, tak, u siebie. Na razie podłączona jest tylko jedna jednostka, ale wyjścia tutaj są, nie dam rady Wam pokazać, poczekajcie. Wyjścia są tutaj 3. Przepraszam bardzo, że taka jakość, ale nie będę tutaj tego rozkręcać, ponieważ tak mówię, montuje mi to tutaj firma zewnętrzna, więc do momentu aż ten montaż nie będzie zakończony i nie będzie odebrany, to nie chciałbym tutaj nic, nie chciałbym nic tutaj grzebać, tak, i im dotykać. Będzie zapłacone, będzie zamontowane, to wtedy będę mógł tutaj Wam też coś więcej pokazać. Różnica jedynie tyle, że różni się gdzieś obudową, tak? Jest jakiś nowszy model, już widzę tej obudowy, ale wielkościowo jest mniejszy niż moja jednostka 7 kW do Gree Amber Prestige, tak? To już widzę. Nawet nie muszę tego mierzyć w tym przypadku.
Oczywiście GRI, tutaj mamy 2,6. Robimy remont sanitariatów. Tutaj mamy drugiego. I jeszcze jest trzeci za ścianą tamtą. Tutaj jeszcze będzie remont, no już nowe instalacje pociągnięte, ale jak widzicie, mimo tych podwyżek ja w dalszym ciągu jestem za tym ogrzewaniem pompami ciepła, powietrze, powietrze, a więc bardzo fajna sprawa.
No i po wycieczce więcej postaram Wam się nagrać gdzieś tam w najbliższych dniach. Pamiętajcie, od marca będę pokazywał również produkcję energii przez 50 kW pikowy zestaw paneli na dachu u nas na firmie. No a teraz po światełkach do celu, czyli do domu. W dalszym ciągu trzeba świętować. Bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i kolejny raz zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Jestem pewny, że energia elektryczna nie zdrożeje dla odbiorcy końcowego. Cześć, hej!
A Ty lajkujesz, subskrybujesz oraz zostawiasz komentarz. Zaczynamy!